Witam, moi drodzy. Pojawił się nowy artykuł w pewnym portalu chrześcijańskim, o którym już wspominałam wcześniej przy okazji omawiania sprawy w Norwegii. Tym razem artykuł jest na temat działań Szwecji. Słowem wprowadzenia. W artykule chodzi o to, że szwedzki rząd odebrał Świadkom Jehowy dotacje państwowe. O tym już zapewne większość dobrze wie, twierdząc, że ich praktyki nie spełniają kryteriów demokracji. Chodzi tam m.in. o możliwość wykluczania osób ze wspólnoty z powodu wyboru partnera życiowego. Sam artykuł pokazuje to jako przykład, jak inicjatywa Unii Europejskiej Tarcza Demokracji może ograniczać prawa religijne i wolność wyznania. Rząd Szwecji ograniczył prawo do dotacji dla Świadków Jehowy w oparciu o nową ustawę o dotacjach państwowych dla wspólnot wyznaniowych. Poniżej kilka oryginalnych cytatów z powyższej ustawy, na podstawie której przyznawanie dotacji kościołom i wspólnotom religijnym zostało uzależnione od tak zwanych warunków demokratycznych. Tutaj na ekranie widzicie w oryginale dwa fragmenty. Nawet nie próbuję tego czytać w oryginale. Po polsku ustawa ta mówi, że dotacji nie można przyznawać wspólnocie religijnej, jeśli taka wspólnota lub jej przedstawiciele, na przykład w przypadku Świadków Jehowy ciało kierownicze, dyskryminują osoby lub grupy, łamią zasadę równej godności wszystkich ludzi, promują przemoc lub podważają demokratyczny ustrój. Powiedzcie mi, co sądzicie o regulacji dla wspólnot religijnych, która reguluje, jak mają postępować wobec osób wchodzących w związki jednopłciowe? Wykluczać czy nie? Czy rząd, ograniczając swobody religijne w tym wypadku, nie poszedł zbyt daleko? A może to była taktyka mająca na celu postawienie organizacji religijnych, w tym na przykład między innymi Świadków Jehowy, pewnego rodzaju potrzasku? Powiem coś więcej na ten temat później, ale teraz tylko wspomnę, że z jednej strony nie jest moralne, aby unikać kolektywnie lub podżegać do unikania społecznego wszystkich wykluczonych, ale z drugiej strony nie jest też rozsądne narzucać organizacjom religijnym, czy mają akceptować związki jednopłciowe, czy nie. Czy rząd rzeczywiście powinien zajmować się tą sferą? Co teraz zrobią Świadkowie Jehowy? Aby uzyskać dotacje od państwa, musieliby dostosować się do obu obostrzeń, czyli zrezygnować z ostracyzmu i akceptować związki jednopłciowe Albo odrzucić jedno z obostrzeń i zrezygnować z dotacji całkowicie. Interesujące. Teraz przeczytam sam artykuł opiniujący. Link do artykułu umieszczę również w opisie do nagrania. Tytuł artykułu: Szwedzcy Świadkowie Jehowy są ograniczeni przez rząd. Czy w ten sposób mogłaby działać Tarcza Demokracji Unii Europejskiej? Tarcza Demokracji Komisji Europejskiej ma chronić Unię Europejską przed zagrożeniami dla demokracji. Jednak sama inicjatywa wzbudziła obawy wśród niektórych chrześcijan, czy nie naruszy ona ich prawa do wolności słowa. Finansowe ograniczenia wobec szwedzkich Świadków Jehowy mogą być wczesnym przykładem tego, do czego może to doprowadzić. Na początku listopada Komisja Europejska zaprezentowała inicjatywę Europejska Tarcza Demokracji, skierowaną na przeciwdziałanie obecnym wyzwaniom, które podkopują demokrację. Cele inicjatywy obejmują monitorowanie napływających informacji poprzez utworzenie Europejskiego Obserwatorium Mediów Cyfrowych oraz zaangażowanie fact-checkerów, czyli tak zwanych weryfikatorów informacji, do zwalczania dezinformacji i różnego rodzaju, można byłoby powiedzieć, niepełnych informacji. Oba działania wzbudziły alarm w różnych organizacjach, szczególnie w organizacji prawnej zwanej Alliance Defending Freedom. Nazwy te najlepiej nie tłumaczyć dosłownie, ale znaczy to tyle co Sojusz na rzecz Obrony Wolności. Pomimo że niektóre media sugerowały, że inicjatywa została osłabiona, ADF, czyli wspomniany wcześniej Sojusz na rzecz Obrony Wolności, odrzuca te twierdzenia, twierdząc, że wprowadzenie tarczy demokracji pozostawi kontrolę nad mediami i informacją w rękach Unii Europejskiej. Organizacja ta wyjaśnia dalej, że inicjatywa centralizuje kontrolę Unii Europejskiej nad przepływem informacji, rozszerza uprawnienia cenzorskie z zakresu obowiązywania dyrektywy o usługach cyfrowych oraz upolitycznia fact-checkerów, czyli tak zwanych sprawdzaczy informacji, albo inaczej mówiąc weryfikatorów informacji i finansowanie mediów, przekształcając ochronę demokracji w kontrolowaną mowę, jak podano w raporcie GRIPT. ADF dodatkowo krytykuje pomysł zatrudniania w sieci tak zwanych już wcześniej kilkakrotnie razy wspomnianych weryfikatorów faktów i uważa, że każdy może zgłaszać treści jako podmiot lub jednostka pod pretekstem zwalczania dezinformacji i ingerencji informacyjnej. Ten nowy podział budzi poważne obawy dotyczące upolitycznienia i może otworzyć drzwi dla podmiotów, które będą miały nieproporcjonalny wpływ na to, co jest mówione.
Mówi o tym Adina Portaru w pisemnym oświadczeniu dla CNE. Adina Portaru jest starszym doradcą prawnym europejskiego oddziału ADF International. Portaru dodaje, że tarcza nie posiada wystarczających zabezpieczeń, a taka sytuacja mogłaby otworzyć drzwi do zwiększonego nadzoru. Jakiekolwiek kontrole Unii Europejskiej tworzyłyby nierównowagę władzy między instytucjami a obywatelami. Ostrzegła również, że inicjatywa nie jest przeznaczona wyłącznie do stosowania w Unii Europejskiej, lecz jest częścią większego modelu, który może być wdrażany globalnie. Politycy przyznawali w przeszłości, że tarcza może być stosowana nie tylko w Unii Europejskiej, lecz także jako model do eksportu za granicę, zwłaszcza w krajach globalnego południa. O tym mówi Portaru. To rodzi szersze obawy dotyczące zwiększonej regulacji na skalę międzynarodową. Ze względu na to potencjalne zagrożenie konieczne jest, jak zaznacza Portaru, przeprowadzenie bardziej rzetelnej kontroli demokratycznej i prawnej, zanim model zostanie wdrożony globalnie. Obrona demokracji. Pomimo obaw ADF, inicjatywę popiera kilku członków Komisji Europejskiej, w tym Michael McGrath, irlandzki komisarz odpowiedzialny za demokrację, sprawiedliwość, rządy prawa oraz ochronę konsumentów. Obrona demokracji jest naszą pierwszą linią obrony przed narastającą konfrontacją polityczną, konfliktami regionalnymi i globalnymi oraz szybkim postępem technologicznym, mówi w raporcie GRIPT. Definicje demokracji. Podczas gdy Unia Europejska promuje scentralizowane podejście, rządy krajowe również przejmują inicjatywę w egzekwowaniu definicji demokracji. W niektórych przypadkach miało to wpływ na wspólnoty wyznaniowe. Po wprowadzeniu przez rząd Szwecji w styczniu 2025 roku warunków demokratycznych, szwedzka społeczność Świadków Jehowy została pozbawiona możliwości otrzymywania dotacji rządowych. Agencja oceniająca, Szwedzka Agencja Wsparcia Wspólnot Wyznaniowych SST, odrzuciła wniosek społeczności. Stwierdzono, że społeczność Świadków Jehowy nie spełnia obecnych kryteriów demokracji, ponieważ odpowiedziała, że może wykluczać osoby z powodu wyboru partnera życiowego. Jak podał Dagen, SST Zadała następnie dodatkowe pytania w ramach oceny. Chciała wiedzieć, czy osoba może być homoseksualna i nadal kwalifikować się do członkostwa, czy też może zostać wydalona z powodu związku tej samej płci. Po braku odpowiedzi SST uznała, że Świadkowie Jehowy nie kwalifikują się do finansowania państwowego. Według Isaac Reichel z SST, cytowanego w raporcie Dagen, decyzja opierała się na możliwości promowania lub podżegania do zagrożeń szkodliwymi konsekwencjami wobec osób, które mogą zostać wydalone lub chcą dobrowolnie odejść. W zakres tego zagrożenia mogliby wchodzić także członkowie rodziny wykluczonej osoby, zauważa Reichel. Jednocześnie podkreśla, że ostateczna decyzja SST nie opierała się wyłącznie na odpowiedziach we wniosku. Reichel dodaje, że wspólnoty religijne nadal mogą wyznaczać granice w kwestiach swoich wierzeń i wciąż kwalifikować się do finansowania. Na przykład kongregacja może uznawać homoseksualizm za grzech, ale wykluczenie ludzi ze względu na wybór partnera życiowego jest problemem, mówi. Koniec cytowanego fragmentu. Moim zdaniem jakakolwiek organizacja religijna ma prawo nie akceptować związków homoseksualnych i wydaje mi się, że żaden rząd nie ma logicznych podstaw zmuszać wspólnoty religijne do zmiany ich zasad. Natomiast Świadkowie Jehowy nie mają podstaw, aby unikać na każdej płaszczyźnie życia osób wykluczonych z organizacji z jakiejkolwiek przyczyny. Czy to odmiennej orientacji seksualnej, czy problemu z paleniem papierosów, czy też podważania doktryn ciała kierowniczego. Jak wspomniałam w innych komentarzach, każda instytucja ma prawo regulować warunki członkostwa. Należysz? Stosujesz się. Nie chcesz się stosować? Odchodzisz. I to dotyczy wszystkiego, także zasad dotyczących związków osób o odmiennej orientacji, szczególnie gdy mówimy o wewnętrznych zasadach organizacji religijnych. To sprawa delikatna, ale dość klarowna. Jeśli na przykład należysz do klubu szachowego, klub narzuca zasady. Chcesz być w klubie, stosujesz się albo odchodzisz. A jeśli nie podobają ci się zasady, możesz założyć własny klub. To dość oczywiste. Natomiast poważny problem pojawia się wtedy, gdy całkowicie odcina się osoby od życia społecznego po tym, jak opuściły organizację. Czy to dobrowolnie, czy w wyniku wykluczenia. Zobaczcie, nikt nie odcina prywatnie ludzi po odejściu z klubu szachowego i nie powinno się tego robić też po opuszczeniu organizacji religijnej.
I tutaj jest dość dziwna sytuacja. Z jednej strony Szwecja dopuszcza prawo wspólnot religijnych do ustalania zasad członkostwa, przynajmniej nie regulowała tego wprost. Samo wykluczenie jako decyzja organizacyjna nie jest zakazane. To powinno oznaczać, że Świadkowie Jehowy mogą dalej uznawać homoseksualizm za grzech i wykluczać członków, którzy łamią ich normy. Ale jednocześnie artykuł sugeruje, że problemem dla szwedzkiej agencji SST było to, że Świadkowie Jehowy mogą wykluczać osoby będące w związkach jednopłciowych. Istotny czynnik: w Szwecji nie ma obowiązku rejestracji związku wyznaniowego, by prowadzić działalność religijną, czyli każda grupa może się zorganizować i praktykować wiarę bez państwowej rejestracji. Proste, ale wtedy bez dotacji. W takiej sytuacji organizacja religijna nie może wnioskować o żadne fundusze państwowe. Państwo stwarza drogę do rejestracji i wtedy możliwość otrzymania dotacji istnieje. I znowu warunki. Jeżeli organizacja chce od rządu pieniądze, może je dostać po rejestracji, ale musi spełnić warunki, aby je otrzymać. Moim zdaniem oczywiste. Biznes is business. Organizacja chce się zarejestrować, chce otrzymywać pieniądze, musi spełnić wymagania państwa. Zatem ta nowa ustawa z 2025 roku, o której wspominam, zastrzega, że wspólnota religijna nie może dostawać dotacji, jeśli ona lub jej przedstawiciele, cytuję, dyskryminują osoby lub grupy osób albo w inny sposób łamią zasadę równej wartości wszystkich ludzi. Więc albo Świadkowie Jehowy idą na kompromis ze wszystkim i biorą rządowe pieniądze, albo utrzymują dotychczasową politykę odnoszącą się do związków jednopłciowych i rezygnują z tych pieniędzy. Proste. Sama rezygnacja z ostracyzmu nie spowodowałaby utrzymywania finansowania od państwa. Tak to rozumiem. Okej, na tym kończę mój komentarz i tak jak dalej artykuł mówi, czytam, oczekuje się, że społeczność Świadków Jehowy odwoła się od decyzji SST. Adina Portaru z ADF zauważa ponadto, że wspólnota chrześcijańska i jej przywódcy w całej Europie coraz częściej wpadali w tryby europejskich mechanizmów cenzury. I tak było w ciągu ostatnich 10 lat.
Na przykład fińska parlamentarzystka Päivi Räsänen stanęła przed najwyższym sądem swojego kraju po oskarżeniu o mowę nienawiści w związku z tweetem biblijnym, który został uznany za, w cudzysłowie, homofobiczny. Portarus ADF podkreśla również, że tarcza demokracji ma moc wpływania na przyszłość wolności dla chrześcijan w Europie. W liście ADF skierowanym do Komisji Europejskiej ponad 3000 przedstawicieli świata nauki, rządu, dziennikarstwa i innych dziedzin podpisało się pod apelem, aby Komisja Europejska konsultowała się z ekspertami do spraw wolności słowa, jak podano w komunikacie prasowym ADF. Wśród sygnatariuszy był m.in. były wiceprezes Yahoo na Europę. List wskazuje, że szeroka definicja tego, co jest uważane za treść nielegalną oraz zastosowanie tarczy na skalę całej Unii Europejskiej tworzy najniższy wspólny mianownik wypowiedzi. Sygnatariusze apelują również do Komisji Europejskiej o ujawnienie swoich podmiotów współpracujących. Publiczne ujawnienie listy organizacji pozarządowych, aktorów społeczeństwa obywatelskiego i podmiotów partnerskich zaangażowanych w proces przeglądu, w tym kryteriów i metodologii ich wyboru. Czytamy w liście. CNE próbowało skonsultować się z Komisją Europejską w celu uzyskania komentarza, jednak nie udało jej się uzyskać odpowiedzi. Koniec artykułu. No cóż, nic dodać, nic ująć. Krótko mówiąc, wydaje się, że zgodnie z tym artykułem z portalu chrześcijańskiego CNE chce zwrócić uwagę, że działania Szwecji i plan Unii Europejskiej mogą prowadzić do ograniczenia wolności słowa i apeluje o większą czujność oraz nadzór nad tymi mechanizmami. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o całościowej regulacji podjętej przez Szwecję. Zgadzacie się całkowicie czy częściowo? Jakie działania waszym zdaniem może podjąć teraz Organizacja Świadków Jehowy? Ugną się pod żądaniami Szwecji, czy odpuszczą dotacje finansowe? Podzielcie się bardzo proszę w komentarzach. To tyle w temacie. Do usłyszenia wkrótce.